Dla każdego chrześcijanina pierwszym zadaniem pozostaje spotkać prawdziwego Boga, pokochać Go i pójść za Nim. Słyszeliśmy o tym w perykopach ewangelicznych odczytywanych w Kościele w minione niedzielę. Dzisiaj kolejny temat. Nie wystarczy Boga kochać. Trzeba pamiętać, że On kocha innych i być pomocą dla tych innych, aby to zrozumieli. Pojawia się tutaj chyba szczególnie dla dzieci naszego czasu pytanie o wolność. Na ile mogę wpłynąć na wiarę drugiego człowieka? Na ile mogę wtrącać się w życie drugiego człowieka? Pewnie przyjaźń jest kluczem do znalezienia właściwej odpowiedzi. Jest tym złotym środkiem. Tych, których znamy, potrafimy właściwie słowem obdarzyć. Jeśli kogoś nie znamy, nie potrafimy go ani upomnieć, ani pocieszyć, bo każdy człowiek przecież jest inny. I sami z doświadczenia wiemy, też na zasadzie słów Chrystusa, nie ma proroka między swymi, że właśnie tych, z którymi jesteśmy najbliżej, których najlepiej znamy, chyba jakoś najtrudniej jednak zbliżyć do Boga słowem. Przykład czasami żywego życia powinien wystarczyć, a nie starczy. Może czasami potrzeba słowem dopowiedzieć, zobrazować bardziej przykład, wytłumaczyć, dlaczego tak żyje, a nie inaczej. Z tym związany jest temat braterskiego upomnienia. Jeśli widzę, że brat mój zawinił, co powinienem zrobić, aby nawrócić go na właściwą drogę? Mateusz, ewangelista, przywołuje słowa Chrystusa, w których Zbawiciel mówi o kilku krokach postępowania. Najpierw w cztery oczy, jeśli nie usłucha, przy świadku, a później donieść Kościołowi. Te słowa Chrystusa pokazują pewien proces. Może ten, którego chcemy upomnieć, powinien sam zrozumieć, że działamy w imię dobra. A to donoszenie bratu, Kościołowi nie służy niszczeniu człowieka, ale właśnie jego ratowaniu. Każdy z nas przeczuwa, że jest to bardzo trudne zadanie. Jak zwrócić uwagę, jak naprowadzić na dobrą drogę, nie tracąc przyjaciela, ale okazując mu miłość, szacunek, miłosierdzie. Tutaj potrzeba Bożego Ducha, potrzeba modlitwy przed rozpoczęciem rozmowy, w której chcemy kogoś upomnieć. I może właśnie w tę niedzielę, pouczeni przez Chrystusa i zachęceni, aby upominać, gdy widzimy zło, ale jednocześnie łączyć się, gdy chcemy Boga o coś prosić. Bo wszystkiego, o co będziemy wspólnie prosili, Ojciec Niebieski, który jest w niebie, nam udzieli. Dlatego prośmy wspólnie o mądrość dla nas, abyśmy potrafili upominać i zwracać uwagę tym, którzy błądzą, nie krzywdząc ich.